Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagromadziłem kilka zdjęć na telefonie związanych właśnie z silnikiem 1,8 kompresor. Chciałbym tam troszeczkę powiedzieć na ten temat jeszcze, na co trzeba zwracać uwagę, co tam w tych silnikach jeszcze potrafi być. Jakieś takie różne przygody. Jak to wygląda. Ostatnio, właśnie w tym tygodniu, te ostatnie filmiki z szybkiego pokazania rozrządu i z odmy. Rozbierałem głowicę, ściągałem głowicę w tym silniku. Dlaczego? Jakieś pół roku temu do nas przyjechał klient, że ma wypadanie zapłonów na pierwszym cylindrze. Silnik raz chodził, raz nie chodził, raz było dobrze, zagrzał się, chodził gorzej. Tak różnie. Zaczęliśmy standardowo od takich rzeczy, czyli zamiany cewki jedną z drugą, czy tam jedną z trzecią. No niestety silnik dalej miał wypadanie zapłonów na pierwszym zapłonie. No to podmiana świecy. Podmieniłem świecę na chwilę, było dobrze, silnik pracował fajnie. Po jakimś czasie znowu zaczął przerywać na pierwszym zapłonie. No to co mogłem zrobić, kurczę? A właśnie, klient jeszcze przyjechał, nie miał w zbiorniczku płynu. Dolałem płynu na maksa i taką pompką pompuje się do 2 barów cały układ chłodzenia, żeby zobaczyć, czy są gdzieś jakieś nieszczelności. Zapompowałem pompką, poczekałem jakieś 5 minut, poobserwowałem silnik dookoła, czy gdzieś płyn nie ucieka. No niestety nie uciekał, no to panu powiedziałem, że pan już ma wszystko zrobione, świece wymienione, silnik powinien chodzić. Zapaliliśmy motor i za samochodem pojawiły się kłęby dymu. Co się okazało? Zapompowałem ciśnieniem i w pierwszy cylinder musiała się nalać woda. Zapaliłem samochód, no i płyn się zaczął spalać, puścił taką chmurę dymu jak z jakiegoś takiego urządzenia dyskotekowego. Cały warsztat się nagle zrobił biały. No to wiadomo, że to jest grane, ściągamy głowicę. No i właśnie co się ukazało naszym oczom po ściągnięciu głowicy. Tutaj widać na tym zdjęciu, nic tu ten tłok nie był umyty przez nas. Tak po prostu po ściąganiu głowicy jest to pierwszy widok. Te cylindry czarne, ten tłok czarny, ten jest bialutki, wyczyszczony, umyty. Powiększymy tutaj, co się wydarzyło. W tym miejscu, gdzie ruszam kursorem, pękł cylinder i pękł blok silnika, tuleja. I przez tę tutaj szczelinę dostawała się woda. Prawdopodobnie pan miał jakiś wcześniej wyciek, a czy tam się okazało, że taki przewód plastikowy miał dziurawy, gdzie woda kapała na kolektor, na taką blachę kolektora wydechowego i ta woda szybciutko odparowywała, nie było widać wycieku na zewnątrz. A wyciek był, po prostu pan już zbagatelizował sobie ostrzeżenie, że nie ma płynu w zbiorniczku, jakoś jeździł, nie zwracał na to uwagę, przegrzał motor, pękła tuleja. Na następnym zdjęciu pokażę, jak to wygląda z innej perspektywy. O, dokładnie. Proszę zobaczyć tutaj. Tu jest pęknięta tuleja cylindra, to stalowa, no i aluminiowa część. No i Spytałem się klienta, co robimy, nie, w takim przypadku. No i klient zdecydował się na zmianę tulei. Rozebrałem silnik na części, zawieźliśmy to tam do szlifów, wyciągli tą tuleję i wprasowywali nową, dwukrotnie grubszą, czyli gdzieś dotąd, do tego miejsca była ta stal dwa razy grubsza do tego miejsca. No i właśnie w zeszłym tygodniu pan sobie jeździł pół roku, wszystko było dobrze, nic się nie działo. Po pół roku przyjechał do nas, że dalej mu płyn ubywa i nie chodzi auto równo. Po podpięciu komputera wyszło, że dalej nie chodzi na pierwszy cylinder. No i po sprawdzeniu świecy, oczywiście cewki, szybciutko zajrzałem do cylindra kamerką, okazało się, że już pływa tam woda. Po prostu, nie wiem, jak silnik jest już uszkodzony jakoś poważnie, czy coś, czy jest sens remontować taki silnik, czy nie jest, kurczę. Ciężki temat. Po prostu jak przyszedł ten silnik do nas po remoncie, po wsadzeniu tej tulei, tu normalnie było lustro. Blok został cały splanowany, głowica oczywiście. Wszystko wyglądało idealnie, idealnie, żadnych, nie wiem, symptomów, żeby coś mogło w przyszłości dziać się nie tak. No i tu taka niespodzianka, kurczę, nie zdało to egzaminu. Silnik znowu puścił wodę, bo tutaj został jeszcze taki kanalik, wiadomo, tego nie zespawali. Tutaj został taki kanalik, jeszcze kawałek, może tędy puściło wodę, może coś, nie wiem. Tu już jest inna powierzchnia, już coś jest innego, nie wiem, jakieś tam prawa istnieją, nie wiem, poszerzanie się metalu pod wpływem temperatury, jakieś zjawiska. No, puściło to wodę, no. Rzecz, no straszna. Pan już po prostu sobie powiedział, że daruje ten samochód. Będzie to sprzedawał. Oczywiście myśmy to złożyli na nowej uszczelce pod głowicy, daliśmy to taki hermetyk, taki pomarańczowy z Wurta, klej specjalny do takich właśnie uszczelnień, co ma wytrzymać 350 barów. Być może to jakoś siądzie dodatkowo, jakoś to uszczelni. Może będzie dobrze, może się nic nie będzie działo, może nie wiem, rozszczelni się za jakiś czas znowu. W każdym bądź razie klient postanowił sprzedać to auto. Wspominał coś, że sprzedając klient kogoś tam poinformuje, że jest tu takie coś i w razie czego jakby się coś działo, to będzie trzeba po prostu wymienić silnik na inny, bo no z tego już ratunku za bardzo nie ma. Więc na takie coś się można, kurczę, naciąć, takie coś się może spotkać w silniku, no niestety ciężki temat. Dobra, zobaczymy, co mamy dalej. O, tu jeszcze ta tuleja. Tak wygląda to pęknięcie jeszcze z bliska. Dobra. I jedziemy dalej. O, tu mamy następną klienta głowicę. Tutaj panu przeskoczył rozrząd. Wygoliło koło do zera. No i jak widać, tu są zawory wszystkie ssące pootwierane. Wiadomo, tu wałków nie ma, czyli zawór powinien wrócić na miejsce. Tutaj niestety nie wróciło, wszystkie zawory pokrzywiło. Po ściągnięciu głowicy okazał się taki widok. Widać doskonale, jak wszystkie zawory są pootwierane. Oczywiście głowica do zmiany wszystkich zaworów, do zrobienia i złożenia.
Co my tu mamy dalej? O, i w tym silniku złożyliśmy ten silnik właśnie z tymi zaworami. Kurczę, dalej nie miał mocy. Jakoś nie za bardzo się zbierał. Zajrzeliśmy do katalizatora i proszę zobaczyć, co tu jest w katalizatorze. Pan jeździł na gazie, na za ubogiej mieszance. Tutaj jeszcze widać kawałek zdrowego katalizatora, tu już wszystko wypalone. Zatkany katalizator. Po wyrzuceniu tego wszystkiego z katalizatora silnik odzyskał moc. Pan nie zdecydował się na nowy, tylko po prostu chciał wypróżnić. O, tu są zęby tego pana. Tak wyglądają zęby zużyte. Tu już taki jest kawałek, ostatni ząbka, który już tu się wykrzywił. Ten jest złamany, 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 złamany. Każdy ząb już jest złamany. No, taki sobie rozrząd już nie miał prawa funkcjonować. Wszystko tu przeskakiwało. Łańcuch sobie chodził w kółko. Koła stały w miejscu, pokrzywiło właśnie zawory. I pan akurat zdziwiony, dlaczego silnik mu zgasił się samoczynnie. Kręcił to po prostu do momentu, aż akumulator całkiem padł po prostu. Liczył na cud, że to auto zapali. No niestety nie zapaliło, pokrzywiło wszystkie zawory. Więc tutaj macie widok, jak wyglądają te kółka. Jak są już połamane te wszystkie zęby. O, tutaj zdjęcie mojego silnika. To są właśnie te zamontowane koła od kolegi z Paweł. Tak to wygląda. Tutaj już są te właśnie utwardzone indukcyjnie te kółeczka wymienione. Tak to wygląda na moim silniku. O, tu jeszcze jest zdjęcie z jednego mojego koła, jakie miałem oryginalnie na tym aucie, a tu już od kolegi z Paweł. Tak, taka jest różnica. Moje koły, zęby na moich kołach były bardzo dobrej jakości, bardzo dobrze się trzymały, tylko po prostu wymieniłem te koła ze względu na ten dźwięk 3-sekundowy. O, tu widać jeszcze na następnym zdjęciu z bliska. Moje ząbki bardzo dobre, bardzo dobry stan. To już są od kolegi z Paweł. Dwa moje oryginalne koła. O, to jest taki plastik. I właśnie jeszcze wcześniej na zdjęciu jest tutaj blokada wałków. Taka mercedesowska oryginalna. To po prostu taka jest tutaj blokada, żeby nie ściągać, nie trzeba było, żeby popuścić łańcuch bez ściągania napinacza. To się wsadza tu taki plastik, mocno się go tam wciska w dół. On tu się zapiera o taką rolkę, o część silnika i pcha napinacz, po prostu cofa napinacz, żeby łańcuch się popuścił, żeby można było wymienić te koła bez wyciągania, odkręcania alternatora i bez wyciągania tej zaślepki i napinacza.
Dobra, tak to wygląda na dole. O, mój silnik po rozebraniu tej płyty. I właśnie tutaj na zdjęciu widać, że tej prawej tutaj, tego ślizga nie da się wymienić, bo tu są te roleczki, które są wbite na stałe. I no nie da się zjechać tym napinaczem w dół, a wysunąć się go nie da, bo tu jest już właśnie głowica. I do demontażu tego ślizga, no niestety trzeba zdjąć głowicę, innej opcji nie ma. No ale ten ślizg się nie zużywa za bardzo i nie ma może konieczności jego wymiany. Tutaj w tym miejscu mamy podstawę napinacza, która nam tutaj napina łańcuch przez ten ślizg. Ślizg tutaj w jednym miejscu jest łożyskowany i on sobie tutaj naciąga łańcuch. Tak to wygląda. Ok. Moje koło ciąg dalszy. O, tak wygląda podstawa napinacza już z wkręconym napinaczem. O, i tutaj jest właśnie już napinacz bez tej kulki, bez zaworku zwrotnego, czyli sam jedynie zostaje kulka tylko i wyłącznie w tej tutaj, tu widać tą kuleczkę w podstawie napinacza i ona trzyma ciśnienie w napinaczu. O, tu jest ten zaworek. O, tutaj mamy już uszczelkę położoną w kolejnym silniku klienta. Wyczyściłem tłoki, zasmarowałem olejem. A co mu się stało? Stało mu się otóż to. Widać tutaj wypalony odpad kawałek zawora. Pan sobie jeździł też na za ubogiej mieszance. Za duża temperatura spalania spowodowała, że zawór się uszkodził, wypadł tutaj odpadł kawałek zaworu. No i silnik stracił kompresję na jednym cylindrze. O, to jest najlepsze zdjęcie. Tutaj mamy tłok z mojego silnika. Przyjechał do nas klient również Mercedesem 211 na zaniki zapłonu, czy zaniki zapłonu. No, hulał już, w ogóle nie chciał chodzić, ledwo, ledwo jechał. Wypadanie zapłonów na czwartym cylindrze. Zmierzyliśmy kompresję, oczywiście totalne zero. Po ściągnięciu głowicy okazało się, że wypaliło zawór w głowicy, wypaliło tłoka, tak jak widać. Tutaj pierścień już jest ścięty, wypalony, pierścienie wypalone, zrobiły się ostre krawędzie, to wszystko zaczęło jeździć po cylindrze, zniszczyło również cylinder. Pan po prostu wcześniej już był na sprzedaży tego samochodu. Powiedział, że sprzedaje ten samochód, że nie będzie tego już remontował. Zaoferował dobrą cenę, ja kupiłem ten samochód od niego. No i zrobiłem sobie remoncik silnika od podstaw. Wszystko powymieniane na nowe pierścienie, panewki. Wymieniłem jednego tego tłoka. Wprasowałem sobie jedną tuleję cylindra, tylko właśnie tuleję, jaką wprasowałem, to normalną, nie taką poszerzaną, podwójną, tylko normalna jak oryginalna. Ona tylko tuleja była nie jakaś spalona, zniszczona, pęknięta, tylko była troszeczkę porysowana przez to tutaj, przez te tutaj wypalenie. Przestrzeliłem sobie nową tuleję, no i silnik pracuje do dzisiaj bardzo dobrze.
Co było powodem tego, że tak wypaliło? Pan po prostu jeździł bardzo ekonomicznie, nie dodawał za bardzo gazu i nie zauważył, że ma reduktor gazu zatkany. Po prostu nie przepuszczał gazu, ciśnienia. Dawka była za uboga, no i wypaliło mu cylinder. Tak to wygląda jeszcze, ciekawie. Takie są objawy właśnie jazdy na za ubogiej mieszance. No tu już mój wał. Cofnę zdjęcie. A tutaj nic nie widać za bardzo. O właśnie, tu mamy zdjęcie z taką gumową przelotką. Ta gumowa przelotka, tutaj tym kanałem idzie olej do filtra, czyli z pompy oleju. Całe ciśnienie oleju, cały olej idzie przez tą gumową przelotkę do silnika. Jakby tej przelotki nie było, jakby ktoś jej zapomniał sobie włożyć czy coś, to po prostu silnik nie jest smarowany. I dobrze by było, żeby właśnie ta przelotka była szczelna, wymieniona na nową przy jakimś remoncie silnika, bo tu jest, jak tu nie będzie szczelności, to nie będzie dochodził olej do silnika w takim ciśnieniu, jak powinien. Tu jeszcze mamy z góry zdjęcie na silnik. To jest łańcuszek ten krótki pompy oleju i tych takich wałków wyrównoważających. Tak to wygląda. Tu mamy napinacz tego łańcucha. No i co my tu mamy? O właśnie. Tu jest takie zdjęcie, jak wygląda ta odma z boku. Tutaj na silniku właśnie jest ta odma, to jest ten zaworeczek jednokierunkowy. I w tym miejscu właśnie to jest pod kompresorem, w tym miejscu to jest ciężko założyć. No ważne, żeby to było zasunięte do końca po prostu, nie? Żeby nie było tak, że gdzieś tu źle założone, bo wtedy będzie bez sensu ta wymiana tego, bo będzie dalej uchodziło powietrze. I tak, wężyk to potrafi, to pęka, wężyki tutaj na tych końcówkach potrafią też sparcieć się rozlecieć. W każdym tym miejscu potrafi się ten wężyk gdzieś zniszczyć. Trzeba po prostu zwrócić uwagę dokładnie, czy tu jest szczelność, czy nie wiem, czy gdzieś powietrze nie ucieka. Przeglądać to dokładnie. Tu mamy silnik z góry, tutaj widać tą czwarty cylinder, jak to wyglądało tutaj z góry. Taki jest troszeczkę tutaj ubytek. Tu jeszcze raz spojrzenie na ten zaworek z tym, że o, też często tutaj pęka ten wężyk, ten pierwszy już. Czyli jak on ten tutaj jest pęknięty, to jest robota bardzo prosta, bo on jest na wierzchu. A tutaj cały czas uwięziony ten właśnie ślizg, którego się nie da wyciągnąć. Tu widać właśnie w czwartym cylindrze to wypalenie w moim silniku. No i tu jest podstawa filtra oleju z boku.
O, silniczek. Jeszcze raz silniczek mój. No i chyba tyle. Także różne są niespodzianki w tych silnikach, oczy różne jakieś pęknięcia mogą wystąpić z przegrzania. Jak mamy instalację gazową nieszczelną, to czy jakąś, nie wiem, źle wyregulowaną, czy przytkaną, czy jakieś tam błędy właśnie od tych sond lambda, czy czegokolwiek. Jazda na za ubogiej mieszance może właśnie spowodować różne wypalenia zaworów, tłoków, cylindrów. Takie różne historyjki. Dobra. No to dziękuję za uwagę. Coś tam powiedziałem. Może Wam się któraś tam z informacji przyda. Więc do następnego. Trzymajcie się. Cześć, cześć.